Tajemnica się wyjaśniła.
Zjedź w prawo do I siedemdziesiąt East, Downtown.
Skąd się biorą chmury. Kurde, błąd w sztuce. Tak to wygląda po złożeniu siedzeń. Ale za mało miejsca. Wiecie, wam pokażę, kurde. Zimno, nie? Połowę bagaży żeśmy spakowali. <laughs> I się, kurde, nie mieszczą. Myślałem, że tutaj dzieci będą mogły sobie spać, nie? Ale jednak nie będą mogły spać. Czyli wrzucam to jeszcze raz. O! Wrzucam to jeszcze raz do tyłu. A nic. Kurde, tak wygląda Sedonka po, po wyciągnięciu wszystkiego. Jest trochę miejsca, nie? Można by było spać, jakby nie było tych siedzeń. Elegancko by było. Dlaczego, dlaczego to, dlaczego to wyciągałem? Tak wygląda samochód. A jeszcze trzy torby mają być. Masakra. Tak, zaczynamy jazdę. osiemdziesiąt, kurde. osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć tysięcy. Paliwko po trzy trzydzieści. Zobaczymy, ile przejedziemy. Co nie? Tajemnica się wyjaśniła.
Zjedź w prawo do I siedemdziesiąt East, Downtown.
Skąd się biorą chmury. Popatrz, Cyprian, widzisz? To tu robią chmury na cały świat.
No.
Widzisz?
O, kurde, to...
Pie-, pierwsze trzysta mil przejechane, ale patrzcie tutaj, co się dzieje. Ten dystrybutor tak to powolutku leje, że no kurde, idzie się normalnie pochlastać. dziesięć galonów dopiero wlało. A już stoję tu pół godziny. O, w sumie co, tylko dziesięć galonów się zmieściło? Tak wyglądają kibelki. Także zacnie. Nie było dwójeczki, tylko jedyneczka. Ale tu nawet dwójeczkę można zrobić, dosyć pięknie to wygląda. Jest tak, przejechaliśmy dwieście dziewięćdziesiąt sześć mil i zatankowałem dwanaście i siedem galona. To tak w głowie licząc to jest dziesięć litrów i dwie dziesiąte litry na sto kilometrów. Jakby kogoś to interesowało. A jak nie, to sprawdźcie sami. Tak, przejechałem dwieście trzynaście kilometrów, dwieście trzynaście mil. <clears throat> dwieście trzynaście mil, tak pięknie wygląda siedem eleven. dwieście trzynaście mil, dziewięć galonów zatankowaliśmy, czyli spalanie na litry to jest mniej więcej ponad jedenaście, jedenaście z kawałkiem. Także litra więcej, chyba zapieprzałem.
Was that?
You Polish or Czech?
I originally Polish, yes.
Do you understand Polish language? A little bit. A lot of experience.
Tak wygląda taki standardowy amerykański hotel. W sumie standardowy, niestandardowy. To jest troszeczkę taki jakby... O, klocek. Idziemy teraz na śniadanko. Tu jest taki duży bzykalnik, ale nie był używany. Tylko do spania. Tu jest jakaś taka sofa. Ale co jest fajnego? Ale co jest fajnego, to jest to, że jest kuchnia, nie? Jak na przykład sobie przyjeżdżacie na, do takiego hotelu, możecie sobie zrobić, co sobie chcecie. To nie chodzi o to, żeby gotować, ale, ale jest taka opcja, nie? Szklaneczki, talerze, chuje muje, herbatka, sól, pieprz. Ciekawe, czy w lodówce jest piwo dla mnie. O, nie ma. A tutaj? O, tu nasze jakieś pierdoły. No. No zamknij, zamknij. Idziemy na śniadanko. Teraz lecimy na śniadanie.
Wiesz, co ci damy?
No i co? Jest tak, do wyboru trzy rodzaje kawy.
Już, kochanie.
Trzy rodzaje kaweczki. I piękny wystrój, kominek. Co tu jeszcze jest? Nie wiem, co tam jest, ale tam jest śniadanko. Za chwilę pani nas wpuści, bo przyszliśmy za szybko. Mówi, że nie ma szans. Wygląda takie amerykańskie typowe śniadanko. Raczej w hotelu. Śniadanko w hotelu. Tu są te. Tu są takie rzeczy. Takie rzeczy. <coughs> Wygląda podróż z dziećmi. Całe auto załadowane, a jeszcze chyba dwie torby z, z tego hotelu. W środku. W środku woda, wszystko. Masakra. Jak ten, nie macie dzieci, to jedźcie, podróżujcie ile się da, bo później to jest normalnie masakra, masakra. The Charlotte, Tennessee. Takie ceny paliwa. dwa siedemdziesiąt, trzy pięćdziesiąt. O, tutaj lepszej dzisiaj zatankuję. Albo tej najlepszej zatankuję. Chodzi mi o to, że kurde... Chodzi mi o to, że dużo tego nie zatankuję, ale dziadowskie to paliwo wlałem, bo te stacje są różne. Także dzisiaj będzie święto. Kurde, jednak nie, jednak o.
Please don't text and drive.
Nie ma telefonu, nie można telefonu. Widzicie? Jak się tankuje, to nie można telefonu. Pan mnie tutaj spieprzył, ale ja chciałem wam tylko ceny pokazać, nie?
There are so many
Także lejemy. Miałem najlepszy, ale jednak nie. Cena mnie przekonała.
The big players are Netflix, Amazon Prime, H B O Now, Disney.
Cebula wyszła. <laughs> Sytuacja jest taka, przejechane sto dwanaście, sto dwanaście mil, zatankowałem pięć sześć galona, to tam z obliczeń wychodzi, że jedenaście litrów na sto kilometrów. Ile żeśmy w ogóle przyjechali? dziesięć godzin jazdy. Kasujemy sobie to. dziesięć godzin zrobiliśmy, kurde, sześćset, sześćset ileś kilometrów, nie? To jest spalanie. Czekaj, to jest trochę brudno, ale to nic. czterysta dwadzieścia teraz mogę przejechać niby. sześćset dwadzieścia dwa, sześćset dwadzieścia dwa mile żeśmy zrobili przez dziesięć i pół godziny. Dobra, teraz sto dwanaście to kasuję. No i lecimy dalej. Piękna Atlanta. Czy to nie Atlanta? Już sam nie wiem. Ale piękne miasto. A tak, a taka jest ekologia w Ameryce. Proszę bardzo, jaki piękny dymek daje. Przejechane sto trzydzieści osiem mil. Zatankowałem sześć i osiem galona. To jest mniej więcej ponad jedenaście litrów. Kurde, jeszcze ile? dwieście czterdzieści mil przed nami. Troszkę jest. Kurde, normalnie, normalnie jeżdżą, jeżdżące domy. Cyprian, kupujemy taki dom? Popatrz. Kupimy sobie taki dom, postawimy gdzieś na Florydzie, koło jeziora i sobie będziemy mieszkać. Albo ten. Albo hot dogi sprzedawać z niego, co? Czy zapiekanki? O, to taki spoko, ma nawet werandę. Co on ma tam w środku? Ma taki ganek, nie? Czy to są domki, czy jakieś kible?
O, barn mover. To chyba nie jest.
Co?
To jest chyba dla zwierząt.
Dla zwierząt? To ludzie jak zwierzęta. Nie? Ludzie jak zwierzęta tu mogą mieszkać.
Dla zwierząt.
Patrz, podłączony do tira. Widzisz? A długi w chuj. W końcu, w końcu wjeżdżamy, w końcu. Dwa dni jazdy. Kurczę. Pięknie to wygląda, pięknie. Nagramy troszkę miasta.
O ja!
A ja.
Tato, jak już... Po co jak nas nie wpuszczą do tego hotelu?
Będziemy spali w aucie.
Wpuszczą, kochanie, wpuszczą, tylko że po czwartej, wiesz?
Skręć w lewo w West Oglethorpe Avenue.
To jest ten, tak?